Cała zmoczona. To będzie najbardziej hardkorowy test wodoodpornego utrwalacza makijażu na tym kanale. To jest nowość, jest to fixing spray od marki Essence, który nie dość, że ma trzymać makijaż przez osiemnaście godzin w jednym miejscu, to jest rzekomo wodoodporny. Chyba lepiej się nie da. Nawet nie wiem, czy nie przegięłam. <laughs> Całe czoło mi się od tego teraz błyszczy. Plus za to, że szybciutko się wchłonął i nie porobił żadnej plamy, słuchajcie. Dobra, żeby tylko nie było zarzutu, że ja go nałożyłam być może za mało, chociaż było go naprawdę dużo, to dokładam drugą porcję. Chyba nie jestem gotowa. Cała zmoczona. Powiem tak, jest ciekawie. Przyłóżmy i zobaczmy, czy coś się odbije. Hmm, rzęsy tak, ale czy widzimy jakikolwiek podkład na papierze? Może tutaj trochę. Nos, bo u mnie nos zawsze się odkleja. I trochę się też tu, o, nawet widać, zobaczcie, widzicie? Tutaj się odkleił. Zobaczymy sobie też przy okazji brwi i czoło. <laughs> Brewki jak się równo odbiły. Powiem tak i sami też widzicie, policzki są w stanie dobrym nawet bardzo, ale czoło, nos, to co się tutaj zadziało, jak najbardziej nie jest wodoodporne.